Zobaczymy, jak odpowie Politechnika. Hołosyniuk szybko napędził tę akcję, no i od razu znaleźli się w... Ale to zagranie do Sklepika nieudane. Hołosyniuk, zaskakujący strzał obok Majchrzak. Pokazał się świetnie Krokosz, Krokosz, zagranie w kierunku Hulbuja. Humeńczuka. Prosta teraz strata Hołosyniuka w niebezpiecznym miejscu. Strzał Hulbuja Grześko. Uruchamia Sklepika, ten od razu do Grześki. Zablokowany będzie krót. Zaczynają gracze z Rogowa. Szybka też strata. Małecki, Hołosyniuk. Biniek do przodu, znalazł Bosackiego. Bosacki urwał się w roli egzekutora. siedemnasta minuta. Hulbuj! Precyzyjnie po ziemi. Od, od autu szybko znalazł Hołosyniuka. Trzony Kasprzyk. Hulbuj. Jeszcze sprytne zagranie Hulbuja. Hołosyniuk przyjmuje. Nie do Stotki, a do Wolsztyńskiego. Broni znakomicie. Jeszcze z takim walkiem poświęcił Wolsztyński. Teraz błąd! No i wykorzystuje to Karol Majchrzak. trzy do zera. Stracił buta w tej akcji ofensywnej Wolsztyński. No i wykorzystali brak jednego zawodnika gracze z Rogowa. Karol Majchrzak w sytuacji sam na sam pokonuje Popiołkowskiego. W dwudziestej siódmej minucie L K S prowadzi już trzy do zera. Koczorowski, Koczorowski, Koczorowski. Zablokowany przez Stotko. Koperski znalazł Hulbuja. Hulbuj! Jeszcze teraz znakomity przechwyt Krokosza, to jest szansa. Hulbuj zatrzymał. Stotko. Humeńczuk, Wolsztyński, świetne odegranie. I Hołosyniuk pakuje piłkę do siatki szybciutko. W trzydziestej pierwszej minucie Politechnika otwiera swój dorobek bramkowy. trzy do jednego. Strata Krokosza. Stotko, Stotko, dobre rozegranie, ale Stotko, słupek. Koczorowski broni Popiołkowski. Stotko, Stotko, broni znakomicie Kitkowski. Skończeniem trzeciej kwarty gracze Politechniki. Bieńkowski, Hołosyniuk, zablokowany jeszcze był tam Sklepik.
Przywara z Hulbujem. Rozgrywa to z Bieńkowskim. Zagranie świetnie Kitkowski, ale teraz już jest gol. Dominik Małecki wykorzystuje podanie Bieńkowskiego. No i łapią kontakt w pięćdziesiątej czwartej minucie gracze Politechniki Poznańskiej. No, dla postronnych widzów to jest kapitalna bramka. sześć i pół minuty, na różnica tylko jednej bramki. Hulbuj. Hulbuj nie trafia. Hołosyniuk obok bramki nie